Cześć czołem, z tej strony Kazox i witam was ponownie w świecie Watch Dogsa dwa. Dobrze, tak jak chciałem wam powiedzieć na początek, wróciliśmy dlatego, że wyszło nowe D L C. Nie wiem, czy teraz, ale akurat zauważyłem, bo jakoś nie byłem na bieżąco po ukończeniu gry. Są trzy misje, więc ta seria taka z dodatku będzie bardzo krótka. Pierwsza mamy misję spotkać się z T-Bone'em chyba w dziupli, jak dobrze pamiętam, jak spojrzałem. Zaraz się przekonamy zresztą. A idąc tym tropem, co poprzednio mówiłem, ta seria będzie bardziej kręcona tak bez kamery, taka wiecie, na luzie. Taka top secret, że tak powiem. Trzy misje, zobaczymy, czy uda się je wykonać podczas jednego odcinka, czy może nie.
What you guys read?
Research? You would not believe how outdated our hospitals are. It's outrageous.
You're not thinking about it.
Oh, no, God, no, Marcus. No, no. <laughs> You never attack hospitals. Hacker taboo, man.
Well, somebody did. They used ransomware to lock the doctors out of their own systems, and they're demanding millions. Surgeries are being postponed and prescriptions are on hold because the records won't load.
Oh, man, there's gotta be a better way. Do we know what kit they use?
Ploxy.
Ploxy? Yeah, that's Prime eight. I definitely wouldn't put it past Lenny and her crew to break taboo.
Well, it's been modified. New comments were mostly written in Russian.
O!
Could be Brava then. Do we have a point of infection?
And the affected hospitals all rent servers from Streamer.
Perfect. I'm gonna check that out. And uh, you guys keep doing whatever it is you're doing.
Trying to better understand the medical equipment, looking for a backdoor.
And I have been learning how to hack a colonoscopy cam camera, so just pretty much what Josh said.
It's not what I said.
I think I can see the kidneys.
Great.
<laughs> Bo da się zhakować kamerę od kolonoskopii. Wejdź do budynku streamer. Pokaż na mapie. Jest jakiś transport, teleport? Jest. To mi się podoba, że tutaj są takie punkty transportowe po całym mieście bliziutko, a nie, że trzeba biegać nie wiadomo jak długo. Żeby jeszcze były ekrany wczytywania lepsze, to już by było bajka. Była bajka? No, byłaby bajka. O, jaki fajny ten most San Francisco. Pamiętam, jak mi się udało wspiąć po tym, nie wiem jak to nazwać, po tej linie metalowej.
Pardon? Uh-huh. Yeah.
Musicie też mi wybaczyć, bo troszkę wyszedłem pewnie z sprawy.
Careful.
Okej, to nie. A jak mogę... Jak się hak... A, dobra, już przypomniało mi się.
Okej, wchodzimy. Okej. Ja się skradało, nawet nie pamiętam. Dobra, zaczynamy misję, to jest najważniejsze.
Okay, I'm inside the streamer building. I'll see if I can get you all access to the servers.
Ooh, can you set me up with a free account while you're in there?
Tak, na pewno załatwimy ci darmowe konto. Poczekajcie chwilę. Schemat sterowania. Ruch, tak, tak, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. To też wiem. Mhm. Osłona X, ok, przeładowanie.
Please, you pirate everything anyway.
True, but I've never been a V I P of anything before.
And Wrench, you're my V I P.
Violent, irritating pervert? Yeah, mine too.
Uh, so until we have this ransomware key, what's the damage we're looking at?
A, kurczę, tam nie mogę.
Off the top of my head, access to patient records, patient tracking, lab results. Can't they switch back to paper backups?
Okej.
They're supposed to keep them.
They do, but it slows everything down to the point that you're going to want to pay the ransomers to avoid the trouble.
Okej, to nie.
Now, what hospital's gonna pay up? You do it once, you can expect to be held for ransom every year after.
Several hospitals paid up in the past, thousands of dollars too. Some of them did get their systems back, probably infested with malware. In one case, they paid up, but the ransomers just took the money and ran.
Ach, kurczę, no. Muszę tym łazikiem wejść.
Motherfuckers. Nothing worse than a dishonest crook, huh? That's just bad for business.
Paper backups don't factor in reliance on software to analyze scan results.
A jednak to proste było.
Right.
Nor do they let you coordinate those results with experts in other cities or countries.
Yeah, I got you, Josh. So our only option is to find that ransomware key.
I pięknie nam się udało.
Let's hope they've left a trail at Streamer.
DedSec saves Bay Area hospitals. Looks real good on the resume.
That it does.
Okej, puszczaj, no. I wracamy. Zhakowane jest, czyli możemy sobie wejść. No, jest najważniejsze, że wszystko się udało, czyli co dalej? To wszystko? Tworzymy, nie wiem co to da nam, ale... Dronik jest jakiś do sterowania tutaj. Wiedziałem. Oczywiście, że tak. He, mój jest lepszy. Jaka muzyczka to zawsze mi się podobała. Co jest?
Co jest, jak ta kamera lata? Mogę stąd wyjść jakoś? Okej.
Hey, huh?
Okej, nikt mnie nie widzi.
I don't really get what I'm seeing. I'm telling you. Can't get my head around it. Is total fucking grade A crap.
Hey, you!
Och, wy małe bestie. Jeszcze raz. A co tu mogę pomóc sobie? Okej.
Marcus, you need to listen to this.
Bay Area hospitals struggle to maintain service as their computers are crippled by ransomware. Hospital officials say there are delays, but they are keeping up care despite the setback. However, inside sources tell us paying the ransom is now under heavy consideration.
If they pay out, this operation's a bust. Let's hope we find something soon.
I'll post something from DedSec so they know we're on it. They won't acknowledge it publicly, but maybe it will be enough to stall the decision.
Okej, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Haha. Okej, okay, nie widzisz mnie? <laughs> Puszczaj mnie, kobieto. Okej, nie wiem co dalej. A wy, niech jego obezwładni, bo... Okej, tu nie ma nic. Kurczę, nie, nie wiem nawet gdzie iść. Okej, kamera pokazuje, że mam iść gdzieś. Wrócę się tam może. Jak to jest wykrywane? Nie strzelać do mnie, proszę tylko. <laughs> Wracamy.
Dobrze idę? A, tutaj, dobra.
Holy shit, people. It's like I'm staring right down a thermal exhaust port. I wonder if the Emperor is at the bottom somewhere.
He wouldn't be, because he was thrown down a reactor core.
Fuck, um, just slip of the tongue. And, and nothing? Nothing from Wrench? Guess he wasn't listening. No harm done.
I have no words.
Co się dzieje?
Marcus, thermal exhaust port? Really?
<laughs> Fuck. Don't have time for you. This security system is ridiculous.
Dziwne. Aha, czyli sam zejść na dół niby? Tym moim dronikiem? No wracaj kamerą. Okej, wracamy na górę. Okej, rozumiem, trzeba zejść po prostu tym. Okej. Okej, nie wiem co dalej. Upsi. <laughs> Dobra, to już moja wina. Dawajcie, cofaj mi. No, ile możesz?
Shit. Gotta try again.
Okej, tutaj ładnie. Ładnie. Okej, nie wiem co stąd. Skoczyć mam gdzieś? Okej, to się udało. Okej. Czekajcie, muszę wiedzieć i skoczyć, okej. Pięknie. O, jak ładnie to idzie. No co, nie mogę tego? Co jest? Okej, to mi się podoba. Tędy nie, nie.
Myślę, że to się wsunie, jak wyciągnę. Gdzie? Co? Na sam dół? Nie kompletnie o to mi chodziło. Co dalej? Co dalej? Wychodź. Okej, gdzie jest mój dronik? Okej. To jest na moim poziomie. Przestań mi, tylko przeszkadzasz mi. Nie mam pojęcia, co się wysuwa. Wow, udało się pięknie. Wow, moja wina! <laughs> Ojejku, od nowa. Dobra, dam radę, jeszcze raz. O, może do początku? Czyli odcinek jeden będzie na jedną misję z tego wynika. Wow, było blisko. O, co ja, po co ja ten idę? Przecież to nie było tutaj. Okej, pięknie. Yes! O to nam chodzi. Wow, spadaj. Znaczy nie spadaj. Ejku, katar mnie złapał, oczywiście. Okej, żeby ten mnie daszek nie złapał. Pięknie. Uhu, nawet nie chciałem tego zrobić, ale dobra. Teraz co dalej?
Błagam, tylko nie schowaj mi się teraz. A, dobra. To mniej więcej o to mi chodziło. Dobra, to jest w porządku. Tam ciebie obrócę. Okej. Kamera jest jakaś? O, dobra, to pomoże. I teraz ty pomożesz mi tak robiąc. O to chodzi. I tutaj. I mam otwarte. Tyle? Okej, jedziemy. Jejku, to było trudniejsze niż myślałem, powiem wam.
People, you're now free to snoop through streamer servers. They have several that start with M E D.
They didn't even try to hide them. No wonder they got hacked. Here it is. I see Ploxy installed on all the med servers two weeks ago.
Can you track it to the source device?
Hold on. Yes, we've got G P S coordinates. Looks like a phone.
Send them to me. I'll check it out.
Okej, czyli musimy wyjść stąd. O, jak wpisuj kod jak zawsze do jakiejś bazy. Okej, jesteśmy na zewnątrz. Tyle? Czy coś nas... O, coś się stanie chyba.
Ah, you're not the pizza guy.
O, ktoś nas śledzi. To już coś fajnego.
Yeah. Yeah, I'm doing good.
You're not the pizza guy. Dobra, co dalej?
This has trouble written all over it.
Namierz współrzędne G P S. Okej. Okay. Gdzie to jest? Otwórz operację. Mogę... A patrzcie, jaki zrobię trik. Szybka podróż i <laughs> zaraz jestem obok misji. Dobra, może się zmieszczę w czasie. dwanaście minut zostało od odcinka końca, więc wiecie, powinno być w miarę spoko. Ogólnie taka prośba właśnie do was, jeżeli ktoś by się znalazł z umiejętnością obsługi mikrofonu Blue Yeti, bardzo chętnie prosiłbym o pomoc, bo z tym mam spore problemy. Nie potrafię go ustawić, żeby jakość była taka odpowiednia, żeby mnie satysfakcjonowała, ale może to po prostu moja subiektywna opinia. Może komuś się podoba bardziej jakość dźwięku niż mi. Ja wierzę, że jeszcze można by było coś poprawić. Dobra, idziemy do tego samochodu, zobaczymy, co tam nas czeka.
To ten gościu, co widzieliśmy rękawiczki, co były. <laughs> Znaczy właściwie rękawiczki, to był cały gościu, ale tylko widzieliśmy jego rękawiczki. Otwarte drzwi. Jak nienawidzę tego dźwięku, jak się drzwi nie zamknie, ojejku. Co tam leży obok? Telefon pod samochód rzucił? Z tyłu ktoś idzie. To jest ten, yy, jak on się nazywał? Boom.
I don't really believe in coincidence.
O, wiedziałem.
So who the fuck are you?
Uuu. Wow, z paralizatorem?
Shoot that guy in the ass.
<laughs> Nic mu się nie stało.
Drop it.
How the hell are you still standing, man?
Shot me in my wallet, put a hole in my brand new Billy Fins.
I tell you what. How about I give you an I O U on your fancy pants and we just call this a misunderstanding, cool?
I don't like to usually make assumptions in my line of work, but, uh, you're not Anton Bogdanov, are you?
That's not Anton over there.
Oh, this? No, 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 no. This over here is Ivan.
They're Bratva.
And you're out of questions.
Hey, hold on, hold on. I can help you track him. See, I'm looking for the Bratva too.
Here's what we're gonna do. I saw you turn that thing on. Pick it up, give it to me without the ninja shit, and I won't blow your fucking head off. You broke it on purpose, didn't you? Just to be a dick.
Like, I already tracked him. Says they're working at Pier thirteen.
Oh, Pier thirteen.
Mm-hmm.
You wouldn't be fucking with me, would you? Because if you are, you're gonna have a little road time with Ivan the Terrible over there.
That's what it says, man. One three.
Okej, kurczę, nie mogę sobie jak on się nazywał.
One three. Mm-hmm.
Up. O kurde. Dawajcie, dawajcie, co dalej, bo jestem ciekaw, naprawdę.
Guys, I found a link. Definitely Bratva. But there was a complication.
What kind of complication?
About six feet tall, Chinese, wears a designer suit when he's out murdering people.
Yeah. Sounds like you stepped in a big old pile of organized crime drama. Or it could be a shoe hitman.
Hitman sounds about right, but I don't think he's Shu. I gave him the slip, but he's after the same people we are.
You couldn't get him to work with us?
The dude is insane.
Ah, sanity's never been a prerequisite.
I'm headed back to the hackerspace. Let's see what we can dig up with the new info.
No dawajcie, właśnie, o to mi chodzi. Gdzie mam iść? Pomów z Joshem. Że gdzie? W bazie? Do bazy, teleport, szybko. I to mi się podoba. Wchodzisz, klikasz, jesteś teleportowany do bazy, dziękuję. Jeszcze gdyby był szybszy dystans, w ogóle by tak to trwało szybko. Hej, powiem wam, i tak jakoś ten pasek postępu tak ruszył.
No dawajcie, co, co dalej? No i ile można? Żeby tak całość się wczytywała, jak ten pasek na początku poleciał, to wiecie. Ale tak się poprawiło, muszę wam powiedzieć, bo przecież pamiętam, poprzednie ekrany wczytywania były znacznie dłuższe. Nie wiem, ta łatka, którą wydali przed dodatkiem, naprawdę pomogła. I filmik mały, cutscena czy co?
Hey, Josh.
I ran your description of the guy through the police database, but it's not much to go on. That's why the police use sketch artists.
Yeah, it was a long shot.
It looks like it worked out anyway.
What?
In the DedSec channel, they say there's a guy that looks like your guy upstairs.
Upstairs, like up.
Stairs, yes. In the game shop?
Shit.
Should we sound the alarms or something?
Hey, nah, that, that'll just make it worse. Look, I'll, I'll go up there and handle it.
Okej, chodźmy to załatwić. Pogadajmy z nim. Jakiś znajomy, jak on miał na imię? Jezu, nie mogę sobie przypomnieć. Jezu, tak to mnie męczy. W pierwszym Watch Dogsie. Był tym snajperem, co jako Aiden walczyliśmy. No nie mogę sobie przypomnieć. Zaraz pewnie przedstawi się albo coś. Piękne drzwi, automatyczne. I cutscena od razu.
Additions? What the fuck do you mean, additions? You had a, a group of people and some fucking dwarves or elves. Elves, if you're playing with those kind of fucking people. You rolled some dice, you killed a bunch of shit, and you got some cash. I, seriously, everyone in the world is playing this fucking thing. Why are you looking at me like I'm speaking Swahili? <clears throat> Oh, speaking of useless people, here's another one. Yeah, I followed you because I know you're full of shit, and I thought that maybe an example needed to be made, and I'm looking around this room, and I am seeing lots of potential examples. Pudding! I remember being killed by an orange pudding.
Uh, th- that's a black pudding. Orange would have been a jelly. I... Okay, I'll shut up now.
Why are you here?
You fucked me. I told you not to fuck me.
I just told you what I know.
I've got enough bullets to put an I lose button right between the eyes of every geek in here. You really want to do this?
No. Look, we'll go together. Hmm?
Look, <laughs> no, we won't.
Man, you're going up against the Bratva's best hackers. You think they're not ready for some goon in a fancy suit? This is in my neighborhood.
Goon? You're hurtful. That's what you are. You're hurtful and stinging. I haven't done goon work in, in over a decade.
Hmm.
But you know what? I like this new, useful you. So we're gonna go with that. Come on.
Okej, pomoż, pomożemy mu.
Goodbye, pudding.
Hey, don't call the cops, okay? I got this. I got this, y'all.
I got this, yo. Śledził nas, to dopiero drań. Jaka muzyczka.
So where are we headed?
Looks like the Bratva's running an operation at the Crystal Springs Dam.
Funny. I thought you'd say Pier thirteen.
Yeah, uh, sorry about that.
You know what? You have really inconvenienced me, kid. Bad enough I gotta take a red eye out to this hipster shithole and deal with some serious humidity issues. I mean, what the fuck? Sweating balls in the morning and freezing them at night.
Tyle metrów?
Where the hell was I?
Uh, inconvenience.
Matko, gdzie to jest? Yy, mapka pokazuje, że aż tutaj. Mogę się teleportować w powietrze, że mogę. Nie mogę.
Right. You're an inconvenience. That shit.
O, jak go rzuciło, sorry. Nie dzwoń na policję.
So, anyway. Right. You're an inconvenience. Now you got me way off my path, talking to goddamn nerds or geeks or whatever the fuck you want to identify with. You know what? We'll go with dorks. And not just dorks. Now I'm wasting my time working with some kind of woke dork activists. Am I using that word right? Woke?
Nie. Na pewno nie.
Uh, I don't think so.
Anyway, a couple years back, I would have just popped two in your face for just seeing mine. Something is wrong with me. Gonna have to see my guy about that.
O, ma lekarza.
Wait, you have a shrink?
Just focus on the task at hand and maybe you survive this shit. Maybe.
Może. Co za sposób, nie wiem, namawiania kogokolwiek do czegokolwiek. Straszysz go i jesteś gotów, co? Myślisz, że wszystko ci tak łatwo wyjdzie? Matko, chłopie. Dobra, podoba mi się też ten pomocnik w poruszaniu się. Wow, co to z autem? Rzuciło je strasznie. Mimo że nawet hamulca nie wcisnąłem. Nie wiem, czy opłaca mi się zaczynać tą misję dalej, czy po prostu dojadę i zakończę w tym momencie i po prostu kontynuować będę jak wrócę. Bo akurat wychodzę do domu teraz po nagraniu. Wow, nie o to mi chodziło! Ale właściwie udało się z tego wydostać w miarę. Gdzie my jedziemy? Matko, gdzie to nas prowadzi? Matko, droga taka. <laughs> O, jejku, rzuca autem. Uj, prawie pod koło mi wpadli, widzieliście? Okej, jesteśmy. I co dalej? Nie wiem, że jest pełna baza i trzeba ich obezwładnić.
A snajperkę ma.
You sure this is it?
Man, don't you ever get tired of pointing guns at people?
<laughs> Nah, not really.
Well, you're gonna have to start aiming at the other guys, right?
Don't fuck this up.
Yeah, likewise.
Co, ja wysiadam, czy co? Uuu, ciekawie.
All right, kid. I'm gonna stay up here with my scope and some kind of, uh, support role.
Co ja mam zrobić?
Sound good?
Sounds real convenient for you.
Dobra, wiecie co? Po prostu zanim zaczniemy tą misję, bo to patrzę, że trochę będzie jednak trwało. Pożegnam się z wami, podziękuję wam i zachęcę was do oglądania i subskrybowania kanału. Dobrze, tak więc, moi drodzy, jeśli wam się podobał odcinek...
Heads up, you're gonna feel this one.
What?
Okej, to nie był dobry.
Ha! You like that? That should buy you some time.
Dobra, <laughs> moi drodzy, żegnam się z wami wszystkimi. Zachęcam was do oglądania kanału i widzimy się oczywiście niebawem. Tak więc do zobaczenia i na razie.
Nice car. I'm just gonna pimp it up a bit. And I've always considered myself an artist.